Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki kropka p l. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na w w w kropka sztachetki kropka p l.
Jesteśmy przed ceremonią ważenia, przed galą Silesian M M A piętnaście, a ze mną jeden z bohaterów walki wieczoru, Daniel Rutkowski. Siemanko Daniel, i chcę zapytać, jak u ciebie ta waga, bo tu mieliście limit osiemdziesiąt kilogramów, e, wypełniłeś?
Witam serdecznie. Jestem profesjonalistą, więc oczywiście wypełniłem. Trochę przestrzeliłem wagę, mam ze cztery kilo niedowagi, ale jest okej.
No, ale to wiesz, jeszcze jest cały wieczór, jeszcze jest jutro dzień, także <laughs> ogólnie nie wiem, ty tak ważysz na co dzień te siedemdziesiąt sześć kilogramów, czy...
siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem teraz właśnie.
Czyli te przygotowania były o tyle bardziej fajne, że mogłeś po prostu nie mieć tego procesu zbijania.
Ej, to jest, wiecie co, no, e, dlatego nie uważam, że to było jakiekolwiek przygotowanie, bo e, nie ma tej największej naszej męczarni, czyli tej robienia wagi, tak? Ale to trening naturalnie codziennie trenujemy, robimy to samo. A o tyle przyjemniej, że mówię, nie musisz ciąć kilogramów, nie musisz się pilnować i to jest, dlatego jest fajnie, luz, to jest zarąbisty sparring mocny i to jest bardzo fajne.
W poniedziałek rozmawiałem z Robertem Ruchałą, żeby wytypował waszą walkę. Powiedział, że zdecydowanie Salim z tego względu, że nigdy nie walczył z kimś takim, kto tak mocno uderza jak Salim.
E, Ja?
Znaczy, yy, Robert Ruchała to powiedział, że nie, żeby wytypował.
Znaczy nie wiem, wiesz, nie wiem jak Salim uderza, tak? No jak mocno uderza, no to, to jak najbardziej, wiesz. No, na pewno to jest, y, e, nie wiem jak on uderza, ale to jest boks. To jest boks. E, w miarę są duże te rękawice, tam są dziesiątki, e, ale sam fakt, e, już boksowałem siedem razy, e, więc wiem jak to jest i, i robimy dzień w dzień, robimy to samo i boksujemy i na ten, ale, ale jednak boks, e, w walce bokserskiej jest trochę inny.
No ja właśnie mówię, ty walczyłeś też z pięściarzami, chyba z Przemysławem Runowskim walczyłeś, z tego co pamiętam, czy coś mylę?
Tak. Nie, jak najbardziej. Przemysław Runowski, e, kilku ich było, ale powiem ci, jeden najmocniejszy, który bił, nie Przemysław Runowski, który miał rekord osiemnaście jeden, e, tylko Kubańczyk, który, nie pamiętam, on miał tam chyba cztery czy pięć zero, czy nawet, czy nawet, czy nawet debiut, czy nawet debiut ze mną.
Chyba tak, chyba tak. Wiem, o którym mówisz, tak, tak, tak.
I on, zaraz zobaczymy, <laughs> i on bił naprawdę najmocniej. W walce M M A żadnej nie miałem takiego ciosu, nawet nogą czy coś, żebym poczuł tak jak ten skurczybyk, e, piąstką.
Ale ogólnie, Daniel, mi się wydaje, że te walki właśnie pięściarskie mogą dla ciebie właśnie przysłużyć się tylko na plus, bo tutaj możesz wyćwiczyć taką siłę ciosu, jaką nie wyćwiczy na treningach M M A typowych.
Nawet nie wiem, czy chodzi o, o, tą, e, o ten cios, żeby go wyćwiczyć, ale żeby się kurna obić, żeby przyjść i, i wiem, że tylko i wyłącznie mogę korzystać z rąk, z niczego innego.
Bo jak na walkach M M A, no to wiesz, są zapasy, są sk-, skróty i tam się wiele innych rzeczy po prostu automatycznie robię to, z czego jestem, wiesz, słynny, czyli zapasy łapię i staram się skracać. A tutaj nie mogę, będę musiał się napierdzielać i to jest bardzo fajne i, no i, i z tego się cieszę, dlatego też to przychodzę, robię, żeby przyjść się trochę powyżywać, napierniczać.
Znany radomski pięściarz Michał Żeromiński coś pomaga ci przed tym pojedynkiem?
Nie, nie, przed tym jak najbardziej nie, a przed innym jak najbardziej też z Michałem y, robiliśmy, co nie? Ale wiesz, z Michałem teraz nie możemy sobie pomagać, bo możliwe, że będziemy mieć waleczkę. <laughs> Tak, to...
To cały czas boks u ciebie.
Nie, no mówię, mam możliwość, mam przerwę od M M A, mam jakiś tam dłuższy okres, że nie będę walczył w M M A, no to jak najbardziej wyskakuję tutaj, żeby się piąć, wyżywać, e, trenować i próbować czegoś nowego.
To teraz chcę podpytać, skoro przerwa od M M A, tutaj jeszcze z Jurasem wiem, że będzie walka w międzyczasie pięściarska. Tutaj Michał Żeromiński wyskakuje, Salim Touahri, czyli Daniel Rutkowski jest szykowany na K S W sto w walce o pas kategorii piórkowej?
E, <laughs> powiem ci to, coś byłoby fajnego, ale nie, e, nie, bo są inne plany. E, wszystko też zależy od e, jutrzejszej walki, nie, pojutrze, pojutrze, w sobotę, od, od sobotniej walki. Mam już, e, jestem po rozmowach, więc wiem co i jak, e, ale o K S W sto nie rozmawialiśmy, co nie rozmawialiśmy właśnie, e, wiesz, jak ma być Radom, no to jednak ma być Radom. To nie dadzą mi na K S W sto, e, bo wiesz, no, u siebie w mieście przyjdzie tysiące ludzi, to jest, no, wiesz, specjalnie dla nas, więc muszę zostać na miejscu.
No tak, no ty przyciągasz największą e, grono publiczności, jeśli chodzi o Radom. Oczywiście Albert Dodzimkowski, Patryk Kaczmarczyk też przyciągają naprawdę bardzo dużo e, tych kibiców. Jeśli chodzi o jutrzejszą, znaczy o jutrzejszą, o sobotnią walkę Patryk Kaczmarczyk, Robert Ruchała. Jak ty to widzisz ogólnie tak, nie patrząc po prostu czysto czy koleżeńsko, czy kogo znasz i tak dalej, tylko idziesz do zakładów bukmacherskich i musisz obstawić.
No właśnie bym nie obstawił. Właśnie o to chodzi, że nie, nie, nie obstawiłbym, bo czuję, że Patryk wygra. Stawiam, stawiam trochę na Roberta, ale czuję, że Patryk wygra, dlatego nie postawiłbym, no bo to jest jeden i drugi ma takie same szanse, wszystko się może zdarzyć, to jest M M A.
No dokładnie, tutaj masz e, rację stuprocentową, ale czy nie uważasz, że te warunki fizyczne Roberta Ruchała na tą kategorię wagową mogą być troszeczkę nie do przeskoczenia?
Eee, o jakich warunkach mówisz?
Wzrost i długość e, zasięg rąk.
No zasięg ma, długo, długość ma, wzrost ma, e, ale to też nie jest najważniejsze. No, wal-, wal-, walczyłem z dużo wyższymi, e, to tylko wiesz, zobaczymy jak wszystko wyjdzie, plan, e, trzeba robić swoje i tyle, no. To jest świetne, że to jest M M A, nieprzewidywalne i tyle. No wygra ten, co zrobi więcej i lepiej.
A ty po gali Silesii nie zamierzasz się wybrać w sobotę na K S W pooglądać tą hitową galę?
Pojechałbym, ale niestety jadę do Szczecina tego samego dnia, bo walczą na moich dwóch kolegów klubowych.
Sisaj Battle.
Tak jest, no i właśnie, tam muszę jechać.
A to kto będzie z crossfightu właśnie walczył?
Dawid, Dawid walczy na sześćdziesiąt chyba osiem catchweight zrobili, bo to na ostatnią chwilę, dosłownie dwa dni temu się dowiedział. I od nas taki, taki Taki z U-, Ukrainy chłopaczek, też bardzo fajny, bardzo mocny na sześćdziesiąt jeden kilo, więc to są, no i trzeba jechać, z-, wspierać się, wiesz, z-, pomogło się, załatwiło się walki, więc trzeba jechać wspierać.
Spodziewałeś się ogólnie kiedyś, że będą takie weekendy w Polsce, kiedy mam praktycznie pięć sześć gal, bo jest i Kontra, jest K S W, jest Seaside Battle, jest jeszcze F S B, naprawdę jest tego tyle, że...
To jest właśnie, to jest właśnie, to jest właśnie niesamowite, a nawet zauważyłem, że jedenastego maja jest czeku trzy czy cztery.
Tak, bo ja mówię o sobocie, że przepraszam, więcej jest tak Kontra, mamy K S W, jest e, w Rumi jest F S, F S B dziewięć, Silesian jest teraz i jest jeszcze właśnie Seaside Battle.
Silesian. No mówię, niesamowite, człowieku.
Plus jeszcze Hasuzuki jest w boksie.
No <laughs> niesamowite, mówię, jednego dnia, kurna, że coś takiego robią, tym ba-, tym bardziej jak jest K S W, to też jest, też jest taki ryzykowny, dobry ruch, ale, ale to jest chyba to też dobre, że oni walczą na galach miejscowych, więc miejscowi ludzie pojadą do miejscowych zawodników i, i to też jest tak, jakby był Radom tego samego dnia, e, co K S W gdzieś indziej, to i tak by Radom zapełniony był, no bo, bo przyjeżdżają radomianie i przyjeżdżają do nas walczyć, do nas oglądać i wiesz, wspierać.
Daniel, słuchaj, rozmawialiśmy o K S W, rozmawialiśmy o wszystkim, ale mam teraz takie pytanie, jakże jestem przy pięściarstwie, o pięściarstwie, Różański Okoli. Ta walka teraz elektryzuje cały pięściarski polski świat.
No bo jest chyba teraz na najwyższym, na najwyższym punkcie tak naprawdę. E, nawet Różański jest uznawany za jednego z, chyba z najlepszych teraz polskich, e, pięściarzy.
Numer jeden bez podziału, tak.
No właśnie. Jak uważam, no kurna, Okoli jest przeokrutnie wysoki, ma zasięg i, i boksuje, co nie? I boksuje, a no Różański jest, musi być presja i to myślę, że w pierwszych rundach musiałby rozegrać. Nie, jeszcze nie ujmując, ja się nie znam, ja tylko sobie walczę w boksie, a, a to jednak, ale Różański, wiesz, ym, jest słynny z tego, że w pierwszej rundzie idzie i, i po prostu ma znokautować, ma trafić i ma tą moc, e, a, a jak będzie, myślę, że tak sytuacja, jakby tak chciał dłużej boksować z, z Okoli w ogóle, no to myślę, że, e, na, na korzyść Okoliego.
Yy, słuchaj, ostatnie takie pytanie, może troszeczkę będzie takie, nie to, że szpilkowate, ale no muszę o to zapytać, ponieważ no fani też piszą, często pytają. Jak sobie poradziłeś teraz z takim, no wygrałeś walkę na K S W, ale jednak poszedł hejt w stronę, że nudziarz, nudna walka i tak dalej.
Mi to wsio ryba, wiesz, no co mi, co, co mi, e, tak jak pięćdziesiąt procent ludzi mnie lubi, tak samo pięćdziesiąt procent ludzi mnie nie lubi. No życie, nie jesteśmy w stanie wszystkim dogodzić. Ja mam wyjść, jak najwie-, jak najmniej zdrowia stracić i wygrać. To, a czy to się komuś podoba, czy nie. Nie wszystkim będziemy się podobać, tak? Większość ludzi lubi stójkę, żeby się napierdzielać, mało kto lubi zapasy. No takie jest życie, cholera, no. Są słabsze momenty, są z-, gorsze chwile. Ważne, że jest zwycięstwo, jest zrobione i tyle. No niestety, ale widzisz, w następnej walce zrobię znowu swoje, będę rzucał, znowu będą klaskać. Takie jest życie, tacy są kibice i tyle. No mówię, nie wszystkim musimy się podobać, nie, jak to niektórzy mówią, nie jesteśmy zupa pomidorowa, żeby się wszystkim, wiesz, e, żeby wszystkim się podobać, smakować. No i tak jest, no, no życie, no. Szkoda, ale mówię, no yy, wiesz jak to jest, hejtują, gadają ci ludzie, co nic nie robią i tyle. No, no dlatego mówię, takie mają życie, jakie mają, yy, muszą się troszkę poudzielać w ludziach, którzy coś, coś znaczą, coś robią, yy, coś więcej chcą robić. No niestety.
No ja mówię to samo jak kiedyś na Khabiba mówiono, że o, cały czas przyciska i tak dalej, ale był skuteczny w tym, co robił i, i odszedł jako mistrz.
Ale był skuteczny. No ja cię kręcę. No to, że każdy może powiedzieć, ale to samo powiedział, o, bo dociskałeś, no ale mógł wyjść mój przeciwnik, ale nie wychodził, no to co mam poradzić? W klubie też mi cisną. <laughs> W klubie też się ze mnie brachtają. <laughs> Ja mówię, no ale miał możliwość wyjścia, nie chciał wychodzić. To co mam poradzić?
Słuchaj, ostatnio mieliśmy też, że mówię tak, jak będziesz miał ty z Jurasem walkę pokazową, miałem z Piotrem Kuberskim i na koniec mnie obalił. Czy szykujesz też jakiś może chwyt z M M A na Jurasa tutaj w tym pojedynku?
Kurna, <laughs> będzie, nie wiem, czy mi się tam uda, cholera jasna. Juras ja muszę jeszcze trochę dobić do, tej, do tej, tych kilogramów, bo tam jest spora różnica e, masy między nami, ale będę musiał go szybkością zajechać. Musiał go zajechać, kurna, żeby nie miał siły.
No ale ja... No ale mówię, to będzie takie naprawdę fajne, bo to będzie Dawid z Goliatem walka. No ja mówię, w szczytnym celu to jest najważniejsze, że pomagacie, otwieracie swoje serce.
To jest, to jest najważniejsze. Bardzo się cieszę, tak jak rozmawialiśmy, że wy, mm, zwykli ludzie, którzy są naszymi kibicami, próbują czegoś takiego. Mami i, i różnych Artur Kaczo i naszych kurwa przyjaciele z klubu. Bardzo się cieszę, że to robią. Oni ogólnie do, doceniają, wiedzą, jakie to jest ciężkie, ale teraz przekonają się to na swojej skórze, że nawet wyjść do tych kibiców, do tych świateł, do tej muzyki i się zmierzą z tą ścianą e, tego stresu i to jest piękne. Fajnie, że chcą, że próbują, to jest naprawdę. A ja idę, będę bardzo się z tego cieszył, śmiał i kibicował.
No tak, jeszcze to jest właśnie w naszym mieście w Radomiu, także coś pięknego, dwudziestego drugiego czerwca Juras, Rutek na Business Boxing, no a jutro na silesian M M A piętnaście Salim Touahri, Daniel Rutkowski. Ostatnie może słowa do twojego rywala jutrzejszego?
Do zobaczenia. <laughs> Zobaczymy, że tak mocno bijesz, jak mówi Robert Ruchała.
Pozdrawiamy, dzięki Daniel. Dzięki wielkie.
Blachy Minda. Firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.